Siemano widzowie, to jest kontynuacja, wiecie, eventu.
Nie wiem.
Jandel mówi, guys are...
Dobra, co się mówi? To jest wszystko, co powiem. Ludzie, to jest wszystko, co powiem. Ja jestem tłumacz.
Nie.
Gdy zobaczyłem Steel a grę, nasz event jest aura farmą na nich samych. Chyba. Chyba tak bym to przetłumaczył. O, ale lag.
Ja nie mam. Ej, coś się dzieje, coś się dzieje, coś się dzieje, coś...
No bo on wszystkie światy wyłączył.
Aha.
Wszystkie serwery wyłączył i trzeba wbić jeszcze raz.
Serio?
No.
Ej, realnie mogę dołączyć.
Ludzie normalnie chodzą. Co to za fake info?
Nie wiem, bo mi napisało, że każdy serwer został wyłączony.
Ale mam laga. Ej, dołączyłem do ciebie, Karol.
I wszystko jest teraz normalne.
Ciekawe, co się za chwilę stanie, co nie?
Ej, u ciebie też jest wszystko normalne, Ala?
Nie.
A co u ciebie jest?
Tu jest jakaś przykazywana aura. To tak na serio. Jakaś fasolka czarna tańczy z dziwnym uśmieszkiem.
Ej, Karol, jesteś tutaj?
Czemu mi tu jakaś czarna fasolka tańczy z takim uśmieszkiem dziwnym? O.
Dołączam do wydarzenia. Ej, jest raczej wszystko normalne. Ciekawe. Ej, Jandel mówi.
U mnie jest wszystko.
Tańczę! Tacos. I'm in the sky. Tacos. In the sky.
Apple is stock.
Ej, ej, ty też, Karol, tańczysz?
Ej, ej, do stoku idź, szybko! Ej, Kuba, do seedsów idź. Bo tam OP seedsy są.
OP seedsy są, kupuj.
Ej, Karol, ty też tańczysz?
A u mnie tańczy jakaś czarna fasolka z dziwnym uśmieszkiem. Może to jest podejrzane.
A my... Halo? Karol?
Lollipopy! Lollipopy, lollipopy!
Ej, gdzie jest to, o czym mówiłeś, Alan?
No, seedsy, kliknij w seedsy i tam się tepnij i kupuj.
Ale tylko Sugar Apple? Czy coś jeszcze zrobił? Ej, co u was się dzieje, bo u mnie nic nie ma.
Co
A u mnie ja tańczę, a u mnie ja tańczę.
u mnie? W skrócie u mnie się dzieje takie coś, że taka czarna, zielona fasolka jakby z dziwnym uśmieszkiem tańczy. Z takim wielkim lizakiem.
A u mnie, a ja jest, o!
A u mnie jest takie coś, że ja tańczę do muzyki It's not tacos, I'm in the sky, tacos, I need to sky. Do tej muzyki tańczę. O, Jandel coś mówi.
A, dobra, on mówi, że może wywalać dużo serwerów bardzo, bo on robi jakieś admińskie testowanie rzeczy.
Aha. Super.
Ty, coś ja dostałem. Co to jest?
Ej, ja też coś dostałem.
Gdzie? Co?
Na farmie coś dostałem. Coś, co się świeci na zielono.
Co to jest?
Ale serio?
No serio, na nagraniu mam.
Ja mam jakąś aurę na jednym z moich garden, tak jakby, nie wiem, jakby na owoc.
Też to chyba miałem.
A bo to jest efekt. Ej, wbijaj do mnie, Kuba, bo jest wolne miejsce.
Ale u ciebie nikt tam nie tańczył. U ciebie jest zbugowany.
Nie, u mnie będzie jakieś wydarzenie.
Nie ma wolnego miejsca. Nie
Ej, wiecie, że były lollipopy i jeszcze Grandmaster Spinker.
Nie ma nic wolnego, Karol.
Przed chwilą.
Dołącz ty do mnie.
Nie, bo u ciebie są dwa zajęte aż.
Nieprawda.
Tak, prawda.
Nie.
Tak.
Zobacz i dołącz do mnie.
Wy to widzicie?
Co?
Co to jest? Czekaj, podejdę do tego.
You know white, coś tam. Jandel mówi.
Czekaj.
A wy widzowie za kim jesteście? Napiszcie w komentarzach.
Ty! Tu jest jakby jakiś posąg Jandel. O co chodzi?
Bo to jest Jandel. Jandel mówi coś. Ej, Karol, u ciebie też jest zima?
No? Co? U mnie jest zima.
U ciebie też? U mnie też.
Ej, u mnie jest dużo wolnego miejsca. Aż trzy osoby nie grają, bo maksymalnie może siedem, cztery osoby nie grają.
Jestem!
Ty! U mnie Jandel tak zaczął dziwnie biegać. O co chodzi? Ej, Jandel biega.
U kogo to jest?
Co to jest? Ej, ten Jandel skacze. Chłop twerkuje.
<laughs>
Twerkuje chłop normalnie. Przez ekranu.
Obby to complete, Karol! Ej, obby!
O, wywaliło. O, Obby, ty, mamy czas! Przechodzić, to czas jest.
Ja to przechodzę.
Ty, my czas mamy. Ty, ja nie zdążę. O dobra, zdążę.
Nie! Zginąłem!
<laughs> Jak?
Nie da się zginąć, tylko można spadnąć.
W dupę! Ty, tu są jakieś miotki. Ja na miodzie poległem. Ej, jakby co mi w prawo.
Dwa razy prawo, raz lewo.
Dobra, dzięki.
Jak?
Nie!
Nie, trzy razy prawo, trzy razy prawo.
To mnie odplanowałeś!
Ty, on będzie robić red light, green light.
Aha.
Trzy razy prawo. Szybko przychodzę.
Ej, trzy razy prawo, raz, no.
O, zginąłem! No nie, nie mogę tego przejść! Kurde.
Przeszłem!
40 sekund.
Jest! Win! Ma!
Czekaj, bo ja mam Master Splinker do odblokowania.
Tak!
No nie.
Siema!
Elo.
Patrz, dobra. Skok. Teraz, teraz, teraz.
Ja to jeszcze raz chcę przejść.
Jej, udało mi.
Już nie można, jak ja raz przejdziesz, to już koniec.
Aha.
No. Powiem ci, ciężki było obby. Tak. Gdzie jest ten Master Splinker?
Musisz ukończyć red light, green light.
A gdzie jest?
Będzie robić, tak mu pisał.
Ej, stary, coś się dzieje, coś się...
Dobra.
Na razie u mnie tylko pada.
Nie wywalcie się za zero, tyle powiem. Na najprostszej grze ever.
Problemy z dołączaniem znowu, napisał.
Są
Jaki red light, green light in next restock?
O co chodzi?
W moją wyspę wali piorun.
Czemu Jungle znów stoi? What the hell? Co jest? Czemu on?
On będzie twerkować, nie?
Grandmaster!
Ej! Jest ciemno.
Chłopie!
Ej!
Gigantyczna sowa, która kicha! O, o! Green, red light, green light.
Ty! Ile tego jest do zdobycia?
U każdego jest coś innego.
U mnie... No?
Ej, ty masz red light, green light?
Mam.
Ja?
No ja pytam Alana.
No mam. W ogóle tą sowę to ja mam.
Ale to jest krwawa, która jest...
No mam, mam krwawą sowę. 7 Grandmaster Spring.
Mam, przeszłem.
Ja też.
Za pierwszym. A my, widzowie, kończymy ten odcinek na razie.